Słyszeliście o krainie Enchantimals? Jest piękna jak krainy z moich snów. Trzeba ją zobaczyć na własne oczy, żeby uwierzyć, jaka jest wspaniała. Powiem tylko, że można tam spotkać różne cuda i magię. Jest zielona i ciepła. <laughs> Miejscami zimna jak lody. Wysoka i skalista. I płaska jak naleśnik. Jest głębsza i bardziej mokra niż ocean, ale też słoneczna i gorąca jak wielka piaskownica. W samym środku tego magicznego świata leży wioska Zaczarowany Las. Magiczne miejsce, w którym bawię się z przyjaciółmi. Czas rozwinąć skrzydła, przyjacielu. Opowiem wam historię, która zaczęła się, kiedy szykowałyśmy się do powitania wiosny. Wydarzyło się coś niezwykłego, co na zawsze zmieniło nasze życie. Mam cię! To my, Enchantimals. Opiekujemy się wszystkim, co nas otacza.
Felicity, doskonale bawisz się w chowanego.
Dzięki, Bri, lecz póki co tylko ciebie znalazłam. Pomożesz mi szukać pozostałych?
Czy królik lubi marchewki?
Aha. <laughs> Czyli znalazłam was obie. Poznajcie ulubieńców. Chodźcie! Flick i reszta muszą tu gdzieś być.
Chcę się schować. A, tutaj! O, jaki piękny.
Zbliżamy się do kryjówki Sage.
Tak. Czuję jej perfumy. Fuj, ale mocne.
Ciii.
Nie ruszaj się. Zdaje mi się, że kamuflaż działa. <laughs> Musimy poćwiczyć ukrywanie się, Sprint.
Hej, przecież wy nie używacie perfum tak jak skunksy.
One muszą być gdzieś w pobliżu.
Nieprawda.
Witaj, Sage. Właśnie przed chwilą się zdradziłaś.
<laughs> A mam was! <laughs> Słodki zapach dobrej sztuczki.
<laughs> Nieźle, Sage.
Kolejny z twoich praktyczno-szalonych żartów.
Nie, to tylko sztuka chowania się.
<laughs>
<laughs> Dobrze, kogo brakuje? Cóż, jeszcze nie znalazłaś Caper?
I Flick, ale powodzenia w szukaniu. Ona zawsze znajduje świetne kryjówki.
Znalazłam!
Ojej, naprawdę jesteś w tym dobra.
Flick, czemu wyszłaś z kryjówki?
Popatrz, zobacz, co znalazłam. Takie cudo.
Wow, bardzo ładne, Flick.
<laughs>
Popatrzcie.
Jakie piękne! Śliczne. O, jakie ładne piórko. Nigdy wcześniej nie widziałam takiego piórka. Jestem ciekawa, do kogo może należeć.
Pokażesz nam, gdzie je znalazłaś?
Aha, za mną, za mną. To tu. Nie, tu. Nie, nie pamiętam. O, motyl, motyl, on wie gdzie.
Świetnie! Motylki potrafią znaleźć każde miejsce.
A teraz tajemny składnik naszych nowych perfum, moja wspólniczko.
Co to jest?
Wyciąg z lilii chaosu. Zupełnie nieprzewidywalny. Nada zapachowi charakteru. Zbyt duża dawka może sprawić...
Niespodzianka!
Wow! Aj, ostrożnie!
Ale was zaskoczyłyśmy!
Tak. Cześć, Tamiko. Jak się masz, Burst? Możecie mi podać tę roślinę?
Niezły żart!
Tak. Trzeba bardzo, bardzo, bardzo się postarać, żeby mnie pokonać.
To zabrzmiało jak wyzwanie. Zakład? Stoi!
<laughs> Musimy znaleźć kilka kwiatów do nowego zapachu. Tylko uważaj na ewentualne psikusy.
Będę bardzo czujna. To powinno przestraszyć nasze skunksiczki. Zaczynamy. Zaraz. No.
Stamtąd dolatuje piękny zapach kwiatów.
A, o! Może trzeba przełączyć na zielone. O, to będzie doskonałe miejsce na nasz piknik, Flap. Uhu, mamy was! Och, przepraszam. Myślałyśmy, że to ktoś inny. <laughs> Cześć!
Nasze zielone żabki poczerwienieją ze wstydu. Już idą.
Tu jest ładne miejsce.
<laughs> Teraz!
Hej, zmieścimy się? No pewnie. Usiądziemy z boku.
Och, tak bardzo was przepraszam, ale do twarzy wam w tym kolorze. Lilie już rozkwitły. Chodźmy, Caper.
Tego nie będą się spodziewały. <laughs>
Właśnie te lilie były nam potrzebne.
Hej! Co się dzieje? O!
<laughs> Kiedy Tamika i Burst przyjdą zrobić nam kawał, będziemy czekać.
Zapomniały zamknąć drzwi.
Pater, nie! Czekaj, jesteśmy... Ach, mokre.
Jabłka w karmelu! Ktoś zostawił deser! Nie może się zmarnować!
O nie.
Cebula! Fuj! Kto podmienił pyszne, słodkie jabłko na cebulę?
Przepraszam. Być może pokusiłyśmy się o jeden żarcik za daleko.
Rozejm?
Zgoda.
Przez te żarty zapomniałam o naszych perfumach. Lepiej sprawdźmy, zanim się... Cześć! Postanowiłyśmy skończyć z żartami. Naprawdę.
Świetnie! Najwyższa pora! Chciałyśmy wam podziękować. Oto babeczki!
Słusznie nam się.
To należało.
Teraz
Wasze dowcipy są naprawdę skończone! Czy te perfumy powinny dymić?
O nie! Zapomniałam o buteleczce. To był inny żart. Nie chciałam stworzyć najbardziej śmierdzącej bomby świata. Ale chyba mam pomysł.
Masz refleks, Tamiko.
Aj!
O, bardzo przepraszam.
Portret doskonały.
Miałaś świetny pomysł, żeby namalować mnie w ruchu. Wyglądam bardziej przygodowo w ten sposób czy w ten?
W ten sposób. A teraz nie ruszaj się. O! Ja,
O, wiem, co może podkreślić moją osobowość.
O.
Pamiętasz, jak nurkowałyśmy na rafie koralowej?
Aha, aha.
Pływałyśmy godzinami.
<laughs> A w futerku miałyśmy mnóstwo piasku. O, i widziałyśmy tak wiele ryb. Duże, malutkie. O, raz spakowałyśmy rzeczy i pojechałyśmy w góry. Tam wspinałyśmy się i wspinałyśmy, a potem skoczyłyśmy ze spadochronem. <laughs> Pamiętasz? Skoczyłyśmy ze skalistego szczytu, a widok był taki piękny. Czułyśmy się jak ptaki latające w chmurach. To była wspaniała przygoda. Albo... Wiesz, co będzie lepsze? Może łucznictwo albo szermierka. O, wiesz, co może być jeszcze ciekawsze?
Czekaj! Gotowe!
O, pokaż mi! Podoba mi się. Jest piękny. Taki jak ja.
Tak!